Jesteście na jednej fali z NataliChe.
Dzień dobry, dzień dobry Polska, dzień dobry moi drodzy słuchacze. Witam wszystkich. Wreszcie wróciłam, trochę spóźniłam się, <laughs> jak jest to powiadam, ale no nic, tak czasami bywa i na T V, i, na, i w radiu. Generalnie ważne, żeby po prostu włączyć się w proces i dać radę sobie wszystko to skomponować i wejść w audycję. No cóż, e, dzisiaj e, będę mówiła po polsku, to jest Shooting Backstage, ja NataliChe. E, bardzo mi miło, że spędzacie dzisiaj z nami czas w IMI Radiu. I jestem, tak powiedzmy, w nowej, no absolutnie nowej studii i bardzo mi miło, cieszę się tym, że jakby jest takie świeżutkie powietrze i tak generalnie sympatyczna atmosfera. Bardzo, bardzo to jest przyjemne. Dzisiaj jest szóstego lipca. Dzisiaj w ogóle taki świąteczny dzień, bo mamy trzy święta. Światowy Dzień Czekolady, Światowy Dzień Pocałunków, no i Dzień Kardiologa. E, oczywiście, że witam i gratuluję wszystkim, wszystkim lekarzom, kardiologom za ich e, niesamowitą, ciężką pracę, bardzo, bardzo ważną. I życzę, żeby było mniej, e, tak, tak mówiąc, e, chorujących e, pacjentów, a jeżeli i są, to po prostu szybciej odnawiali się. No a Światowy Dzień Pocałunków i Czekolady to jest taki smakołyk, smacz, smaczutek na dzisiaj. Święto przyszło do nas od Wielkiej Brytanii i piękność od tego wydarzenia nie jedna, ich bardzo wielu.
To są wzmacnianie i budowanie więzi oczywiście. Jeszcze dodatkowo, że pocałunek obniża poziom stresu, wzmacnia układ odpornościowy, ujędrnia mięśnie twarzy, wyzwala hormony szczęścia, a nawet pozwala spalić kalorie. No, dlatego życzę wszystkim Wam dużo słodkich, ciepłych i długich pocałunków, <laughs> nie tylko dziś. Jak minimum to dwadzieścia sekund, ale lepiej więcej. No dobra, to zaczynamy. Dziś naszym tematem audycji jest top pięć kinopremier Polski na lato dwadzieścia cztery.
Jesteście na jednej fali z NataliChe.
No i pierwszym filmem e, polskim to będzie Wieczór Kawalerski. Ach, ten wieczór. E, co robicie, kiedy wasz przyjaciel, e, wasz przyjaciel się żeni? No na pewno większość odpowie, że realizują wieczór pożegnania z kobietami, żeby zapamiętał swoje życie kawalera. Scenariusz tego filmu w reżyserii Szymona Gonery proponuje ciekawszą wersję takiej imprezy. Trzech przyjaciół, gdzie dwa z nich, Mario Mateusz Banasiuk i Janek Rafał Zawierucha, postanawiają zorganizować epicki wieczór kawalerski dla swojego ziomka. Morze kobiet, atrakcje, zabawki, do dyspozycji są wszystko, co normalnie rozbiłoby każde narzeczeństwo, albo no co najmniej zablokowałoby. Ale nagle do imprezy wtarga się gość, nieproszony gość z bronią. Co się może wydarzyć, można myśleć do jutra, ale lepiej pójść i zobaczyć to osobiście swoimi oczami. A jeszcze w filmie usłyszy Państwo znany wyraz z filmu Psy. Obsada: Joanna Opozda, Mateusz Banasiuk, Magdalena Perlińska, Rafał Zawierucha, Magdalena Popławska, Paulina Gałązka, Jan Wieczorkowski, Marcel Sabat, Wojciech Gola, Karolina Pisarek, Bartłomiej Firlet. Generalnie w kinach Polski do osiemnastego lipca, ale zależy od kinoteatru, czyli lepiej zobaczyć, przejść do konkretnego kinoteatru i sobie wybrać. Lećmy dalej. W stronę słońca. No oczywiście można byłoby zaproponować lecieć w stronę słońca, to będzie pozytywnie i sympatycznie, ale To są, to jest nazwa następnego dokumentalnego filmu w reżyserii Agnieszki Kokowskiej. To kino dokumentalne bardzo powinno zachwycić Was, po, ponieważ opowiada o nieprzykrytej rzeczywistości małżeństwa, wielkiej rodziny. To historia o podróży kamperem. Ja bym to spróbowała. <laughs> Taką podróż. Fabuła: Kasia i Robert sprzedają własną nieruchomość oraz wszystko, co mają. I żeby wraz z trójką dzieci, dziesięcioletnim Leonem, ośmioletnim Tymonem i czterechletnim Tytusem, ruszyć kamperem w podróż życia, no i zmienić swoje relacje w rodzinie na lepsze. Taka sobie analiza życia. Planu nie mają, a tylko marzenie przemiany. Swoimi doświadczeniami dzielą się w mediach społecznościowych, gdzie znani są jako The Big Five, Five Family. Widać po upływie czasu, jak piękne zdjęcia oczekiwań przerasta w coś niespodziewane, co można nazwać wyzwaniem. A zwłaszcza dorastające dzieci. Kino jest dedykowane Małgorzacie Dobrowolskiej-Pawłowskiej. Dlaczego? Nie wiem. Nie znalazłam tę informację. Kto znalazł, kto znalezie, to proponuję napisać pod postem w Facebooku. Bardzo wdzięczna będę. Unikalność w stronę słońca, że autorem zdjęć i scenariusza i reżyserii jest jedna ta sama osoba, Agnieszka Kokowska. No, tak naprawdę zwiastun, ja powiem tak, wywołał u mnie co najmniej dreszcze. Ostatecznie jest do obejrzenia, myślę, że. Premiera światowa już odbyła się w maju, a polska premiera filmu dopiero będzie dziewiętnastego lipca w kinoteatrach Polski. No a dalej proponuję, żeby nam było i smaczniutko, i świeżutko, i muzykalnie. Proponuję przejść do muzycznej przerwy. Jerry Hale i Ochman, Bronia. No cóż, lećmy dalej. Wróbel. To niesamowita historia o ironii życia ludzi. Dramatyczna komedia. Reżyserem filmu stał Tomasz Gąsowski, wiadomy polski reżyser oraz kompozytor, wielokrotnie nagradzany twórca, kompozytor muzyki do filmów Andrzeja Jakimowskiego, między innymi Sztuczki, Zmruż oczy, Mozart R M F Classic za najlepszą muzykę filmową w roku dwa tysiące trzynastym do filmu Imagine.
Zawsze ceniłem filmy, które opowiadają o ważnych rzeczach w sposób lekki i zabawny. Chciałbym, żeby w tym moim filmie była taka choćby mała prawda o człowieku. Mówi tak o swoim filmu Tomasz Gąsowski. Natomiast aktor Jacek Borusiński, który zagrał główną rolę we Wróble, tak komentuje swoją współpracę z reżyserem filmu. Obydwaj przyzwyczajamy bardzo dużą wagę do niuansów, szczegółów, rzeczy drobnych, a ważnych, które nas śmieszą i wzruszają. Tomek ma niewiarygodną umiejętność pokazywania dużych, ważnych rzeczy w sposób lekki, w świecie gdzieś z dala od centrum, na obrzeżach, gdzie żyje nasz bohater, Remek Wróbel. Postać tragikomiczna, a przede wszystkim, mam nadzieję, prawdziwa, podkreśla aktor. No to o fabule nie zapomniałam. Remek Wróbel, listonosz, główny bohater, który ma już czterdzieści lat, także uwielbia grać w piłkę nożną, piłkarz amatorski. Spotyka się z wypróbowaniem losu, gdzie zwykle ludzie, a zwłaszcza jego najlepszy przyjaciel Pedro i nowa sąsiadka, nagle wypróbują, zmieniają życie głównego bohatera Remeka i nawet zachowanie. No, czuję moje serce, że będzie tam wystarczająco rozrywek oraz niespodzianek. To jest konieczne do obejrzenia. W rolach głównych Jacek Borusiński, Julia Chętnicka, Krzysztof Stroiński, Piotr Rogucki, Bartłomiej Kotschedow. W nietypowych dla siebie rolach także epizodycznie pojawiają się między innymi wielkie nazwisko świata reklamy Iwo Zaniewski, legendarny komentator sportowy Stefan Szczeplek, znany ze stand-upu Wojciech Fiedorczuk, piłkarz Radek Majewski, dziennikarz Michał Ogórek. Autorem scenariuszu, muzyki i reżyserem jest no, Tomasz Gąsowski, ten sam i reżyser, i właśnie autor muzyki. Premiera w kinach Polski już dwudziestego trzeciego sierpnia. No a teraz będzie nam leciała ptaszka od ukraińskiej piosenkarki Swoi. To jest Shooting Backstage, ja NataliChe i dzisiaj omawiamy sobie premiery polskich kino na lato tego roku. Prosta sprawa. W głównych rolach Zielona Góra. Chciałabym tak powiedzieć, ale nie, to trzeba uważać, kiedy czytasz i odkrywasz dla siebie nowe miasto. <laughs> Przede wszystkim fabuła rozgrywa się w Jeleniej Górze, a na planie filmowym, jak powiedział Mateusz Damięcki, biją mnie cały czas. <laughs> Oczywiście tak sztucznie kinowo. Serial pokazuje dokładną walkę dobra ze złem, gdzie główny bohater bez imienia wymuszony żyć na dwa życia, pozytywne i negatywne. Bezimienny Mateusz Damiński przyjeżdża do Kotliny Jeleniogórskiej oddać dwieście złotych długu swojemu przyjacielowi, który kiedyś pożyczył prosto tak. Prostemu to zagrał Mateusz Więcławek. Okazuje się, że ten ma śmiertelnie chorą córkę. Pieniądze na jej leczenie ukradł mafii. Już niedługo dwoje, i bezimienny, i prosty, będą prześladowani przez byłego policjanta. Jak to wyjdzie i czym skończy się ta walka za sprawiedliwość, możecie zobaczyć na Kanal Plus. Stworzona przez Wojciecha Chmielarza powieść wydana pierwotnie we fragmentach na Facebooku, potem w formie książki, została bardzo dobre, do, dobrze przyjęta przez czytelników, dlatego reżyser Cyprian Oleński zdecydował, że to piękna decyzja stworzyć ekranizację tej powieści i to zdecydowanie tak, bo serial chwalą i krytykują jednocześnie. To znaczy film pozostaje w pamięci i wywołuje emocje, a to ważne. Obsada: Mateusz Damiński, Piotr Adamczyk, Mateusz Kmiecik, Magdalena Wieczorek, Izabela Kuna, Mateusz Więcławek, Daniel Olbrychski, Krzysztof Zalewski, Maciej Musiał i Maciej Damięcki w epizodycznej roli. No i robimy muzyczną przerwę, żeby nam było dzisiaj wolniej i chciało się tan- tańczyć, a może przemyśleć swoje życie. Też bardzo korzystna rzecz. Marek, kilometr zero. No, ruszymy dalej. Kolory zła, czerwień. Czerwień już przeszedł, teraz lipiec. Ale najpierw Kolory zła to jest cykl kryminalnych powieści odbywających się w Polsce, autorką których jest Małgorzata Oliwia Sobczak, polska pisarka, kulturoznawczyni oraz dziennikarka. A teraz przejdziemy sobie do filmu, właśnie ekranizacji książki, gdzie reżyser Adrian Panek wspólnie z Łukaszem Maciejewskim zdecydowali stworzyć adaptację pierwszej z cyklu książek Małgorzaty Oliwii Sobczak dla Netflixa. Scenariusz filmu akcentuje uwagę nie na kilku morderstwach, a mianowicie na historii dziewczyny, ciało której zostało wyrzucone na brzeg trójmiejskiej plaży. Prokurator, grany przez Jakuba Gierszała, rozpoczyna dochodzenie w tej sprawie, jak okazuje się, sprzed piętnastu lat.
Przeczytałam dwie recenzje i właśnie znalazłam w dwóch negatywną narrację jako ogólny taki wniosek. No, myślę, że moim zdaniem generalnie e, kryminalne kino, jak i horror, no, jest nie dla każdego. Nawet czasami bywa tak, że sobie obejrzysz e, film jakiś, a przez czas e, przychodzi druga część, tak, wychodzi e, dokładnie, druga część tego kina i już nagle, no nie, nie to, rozczarowuje. Tak na przykład było w moim doświadczeniu, że e, film Zakonnica, druga część mnie całościowo rozczarowała, bo ja miałam pewne oczekiwania. Ja jakby oczekiwała większego, a nie otrzymała tego. Ja myślę, że czasami trzeba po prostu przemyśleć film, e, obaj te części, żeby zrozumieć, dlaczego był taki, ale nie inny pomysł, tak, reżysera. Na scenariusz, aktorów, muzykę. Dlatego proponuję obejrzeć ten film i osobiście już spojrzeć ze swojej pryzmy, ze swojego pryzmatu, punktu widzenia, żeby jakby mieć e, całościową kompozycję i robić pewne swoje osobiste wnioski. Ciekawe jest to, że film kręcili niepełny miesiąc w Gdańsku, Sopocie i Gdyni. Aktorska obsada bardzo przyjemna i ciekawa. Jakub Gierszał zagrał prokuratora Leopolda Bilski, Maja Ostaszewska Helena Bogucka, matka Moniki w filmie, Zofia Jastrzębska Monika Bogucka, Andrzej Konopka patolog Tadeusz Dubella, ojciec Maria, Przemysław Bluszcz Łukasz Ga- Kazarski, Kazar, Wojciech Zieliński Waldemar Mila, Andrzej Zieliński Roman Bogucki, ojciec Moniki, Jan Wieteska Mario Dubella. Światowa i polska premiera już odbyła się dwudziestego dziewiątego maja, a teraz można ten film obejrzeć na Netflixie. No właśnie, to były pięć kinopremier Polski, e, które moim zdaniem e, są warte, żeby obejrzeć ich i może jakoś przemyśleć e, kinoindustrię ogólną, tak, Polski, jak zmienia, zmieniło się, co dodało się, co, nad czym trzeba popracować.
I ogólnie nawet przez ten czy inny film spojrzeć na swoje życie. Bardzo mi miło było spędzać z wami czas i mam nadzieję, że dałam radę i zmogłam jakoś przekazać swój, swój jakby punkt widzenia, że czasami nie trzeba patrzeć na jakieś pytanie, sytuację ograniczona, a lepiej po prostu otworzyć szerzej i spojrzenie, i wiedzę, i może nawet uczucie na pewne pytanie, żeby mieć więcej wariantów i może nawet nowych grani dlatego, żeby zrozumieć kogoś albo, albo coś w swoim i innym życiu. Dziękuję bardzo, że byliście z nami w IMIRADIO. Widzimy się za tydzień o tej samej porze, godzina czternasta w IMIRADIO. Ja, NataliChe, kocham Was i ściskam. Pa!